Cześć, dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i tym razem pokażę Wam mój codzienny, letni i taki rozświetlający makijaż. Zdecydowałam Wam się go pokazać, ponieważ już dawno takiego filmu nie było na moim kanale, a wiem, że takie lubicie i przez ostatnie miesiące właśnie na taki makijaż stawiałam. Może nie codziennie, bo czasami po prostu mi się nie chciało, ale kiedy już chciałam wyglądać lepiej, to właśnie zawsze wybierałam taki makijaż, czyli e, fajnie rozświetlone oczy, mocne usta i dosyć intensywnie podkreślone brwi. Wiem, że tego nie do końca u mnie lubicie, że ym, uważacie, że powinnam nosić lżejsze brwi w lżejszej wersji, ale mi osobiście one się podobają i nie wydaje mi się, żeby aż tak strasznie wybijały się z planu, ale oczywiście każdy ma swoje zdanie, ja to szanuję i dziękuję za, za to, że po prostu no, komentujecie i wyrażacie tą swoją opinię. Ale wracając do filmiku, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonać ten makijaż, czyli rozświetlone oczy i intensywne matowe usta, zapraszam do oglądania dalej. Ok, więc zaczynamy na samym początku, jak zwykle krem B B z Misshy Perfect Cover w kolorze trzynaście i e, podróbka Beauty Blendera. E, nakładam oczywiście na całą twarz i tym razem zdecydowałam się tylko na użycie e, kremu B B, bo to zawsze robię. No i oczywiście z racji tego, że już troszeczkę moja skóra się pogorszyła i mam parę wyprysków, używam korektora z MAC'a i jest to Studio Finish Concealer w kolorze N W piętnaście i takiego zwykłego pędzelka z Lenka Cosmetics. Teraz jak zwykle mgiełka chłodząca, którą używam zawsze. I zapomniałam jeszcze wcześniej nałożyć korektor. Jest to korektor z Revlonu Age Defying Spa Concealer w kolorze zero jeden Light i jak widzicie, on nie kryje najmocniej, dlatego jeżeli znacie taki korektor idealny, rozświetlający pod oczy, który mo-, dosyć mocno kryje, to koniecznie piszcie mi, piszcie mi proszę w komentarzach. Teraz jak zwykle baza e, E L F Eyelid Primer w kolorze Sheer. No i teraz przechodzimy do cieni. Na samym początku na całą powiekę ruchomą nakładam cień z Inglota i to jest kolor czterysta pięć i taki zwykły pędzelek i on jest z firmy Lank One. I teraz czystym pędzelkiem z Maestro trzysta dwadzieścia jeden rozcieram ten cień, żeby ten efekt nie był tak aż nachalny. I w kącikach jak zwykle nakładam biały cień, jest to trzysta osiemnaście. I oczywiście znowu rozcieram. I teraz we wnętrznym kąciku na dolnej linii nakładam cień sto dwa, także z Inglota. I teraz oczywiście rzęsy tuszuję, rzęsy jak zwykle trzema tuszami i oczywiście zalotką. W ostatnim filmie bardzo często się mnie pytałyście, dlaczego używam trzech tuszy, ponieważ to daje mi najlepszy efekt. I to nie jest prawdą, że jeżeli użyłabym jednego tuszu, uzyskałabym taki sam, bo u mnie po prostu to nie działa. Teraz jak zwykle kredka na linię wodną z My Secret w kolorze dziewiętnaście. Na brwi nanoszę kredkę z Classics w kolorze czterysta dwa.
I na usta nakładam konturówkę też z Classics, ale jest to Waterproof Lip Liner w kolorze trzysta sześć. Nakładam tą konturówkę na całe usta. W tym makijażu właśnie stawiam też na taki bardziej opalony efekt, a z racji tego, że nie jestem opalona, to po-, muszę posłużyć się bronzerem. Jest to bronzer z Chanel i pędzel Hakuro H czternaście i nie, nakładam go oczywiście w miejscach, w których chcę mieć bardziej wykonturowaną twarz, ale też delikatnie, ym, zaznaczam szyję i całą twarz. A żeby rozświetlić swoją twarz, używam Revlonu Bare It All w kolorze trzysta siedemdziesiąt. Jak widzicie, nie użyłam pudru, ponieważ na co dzień nie odczułam takiej potrzeby i nie wydaje mi się, żebym za mocno się świeciła. I tak już prezentuje się cały makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Koniecznie dajcie mi znać, co o nim sądzicie. A teraz dziękuję Wam już bardzo za oglądanie. Mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmie i trzymajcie się, buziaczki, pa!